Cześć wszystkim. Jak widzicie, betunia jest rozebrana. Miałem jechać do Justyna na zawody, ale troszkę się plany zmieniły ze względu na to, że mamy pogodę, jaką mamy, a z drugiej, że bardzo duża odległość nas dzieli, więc też powiem szczerze, nie uśmiecha mi się jechać prawie 4 godziny czy 4 z hakiem i na półtora godziny, można powiedzieć, zawodów, więc postanowiłem wykorzystać ten czas na delikatne modyfikacje, znaczy modyfikacje, może nie przeze mnie, bo jak wiecie i widzicie, zawias został wyciągnięty, jak i przedni, tak i tylny. Dlaczego? Dlatego, że była to seria. Swój stary zawias sprzedałem ze starą betą i trochę, trochę, trochę rzuca mną, więc pierwsze, co mi przyszło do głowy, delikatna modyfikacja zawiasu. Zawias został wysłany do Lenona, Macieja Łoboza, więc on się ma zająć tym zawiasem, zrobić go na wzór z mojej 250 lub nawet lepiej. No i zobaczymy, co wtedy wyciągniemy z tego motocykla, albo czy po prostu ja się zapuściłem i ciężka mi ta jazda idzie, bo tak jak mówię i oglądacie ostatnio mój film, nie jest prosto, nie jest łatwo, trochę dostał motor po dupie, klamki już powymieniane, więc postanowiłem jednak ten czas poświęcić na wysłanie zawiasu oraz modyfikację jego pod hard enduro, a jak wiecie, Maciej jest, myślę, dobrym przykładem tego, ponieważ jeździ takie te ciężkie tematy, potoki, nie potoki, podjazdy, więc kolejny raz decyzja padła na niego, żeby on po prostu zrobił mi z tym zawiasem tak, jak ma być. Więc powiem Wam tak, zostaje mi tylko po prostu czekać. Zawias sobie poszedł, poleciał, nie będę go naciskał, zrobi. No i co, zostaną nam później tylko testy. Nie wiem, czy uda się w ten weekend wyjechać, bo nie wiem, czy ten zawias wróci. Jak nie wróci, no to niestety wyjazd będzie w następny weekend, ale mam nadzieję, że różnica będzie dość odczuwalna jak przy ostatnim modelu Bety, więc kolejny raz zaufałem mu i myślę, że się nie rozczaruję.
Także ten weekend akurat zawody u Justina odpadają, może następne. Bardziej jestem skłonny na hard enduro niż cross country, bo cross country czasem mnie przeraża, bo dość duże prędkości są, a kilka razy zdarzyło mi się wyrżnąć przy dość dużych prędkościach i niestety jest to dość bolesne, więc będę czekał na następne zawody i będziemy testować zawieszenie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie bety albo do mnie, zostawcie opis w komentarzu. Postaram się Wam odpowiedzieć na wszystko, bo staram się tam odpisywać na każdy komentarz lub zapytanie, jakie dajecie pod filmami odnośnie zębatek, oleju i tym podobnych rzeczy, więc pytajcie śmiało. No, taki krótki filmik, że się po prostu coś dzieje. No, myślę, że następny filmik nagram, bo tam chłopaki pytali odnośnie tych butów Lead, jak się sprawują, więc następny filmik zrobię z tymi butami. A zawieszenie sobie czeka. No to nic, trzymajcie się, powodzenia, hej!